W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Kochany nasz księże biskupie, w imieniu dzieci Szkoły Podstawowej w Błoniu pragniemy serdecznie powitać księdza biskupa w naszej świątyni. Przychodzisz do nas w dniu, w którym chcemy dziękować za to, że już od stu lat dzieci w Błoniu mają możliwość nauki w szkole. Chcemy prosić księdza biskupa o dzielenie z nami tej radości. Zanosząc podczas tej mszy świętej naszą wdzięczność przed tron Boga. Prosimy również o błogosławieństwo na dalszą drogę zdobywania wiedzy oraz stawania się coraz lepszym człowiekiem.
Jego Ekscelencjo, drogi księże biskupie, z ogromną radością witamy Cię w progach naszej świątyni i serdecznie dziękujemy za sprawowanie tej najświętszej ofiary. W takich jak ta chwilach warto przypomnieć słowa Jana Pawła drugiego, patrona Szkoły Podstawowej w Błoniu, który powiedział kiedyś, że dzieci są nadzieją, która rozkwita wciąż na nowo, projektem, który nieustannie się urzeczywistnia, przyszłością, która pozostaje zawsze otwarta. Jako rodzice pragniemy stworzyć dzieciom jak najlepsze warunki do ich pełnego rozwoju. Są one bowiem naszą nadzieją. Równocześnie musimy je jednak traktować je jak wielki dar, ale i zarazem zadanie. Mamy jednak świadomość, iż to, co dzisiaj robimy, wpisuje się w długą tradycję, stanowi ciągłość tego, co było w przeszłości. Oto bowiem już sto lat temu na naszej błońskiej ziemi rodzice zabiegali o rozwój intelektualny swoich dzieci. Temu celowi służyła z pewnością powołana wówczas do życia szkoła, której stolecie właśnie obchodzimy. Dlatego dzisiaj pragniemy z głębi naszych serc wyrazić naszą wdzięczność za to wszystko, co działo się przez sto lat jej istnienia i wkładu w rozwój, w rozwój edukacji w naszym środowisku. Chcemy również pamiętać o tych, którzy odeszli, którzy tworzyli przeszłość, jak również i o wszystkich tworzących teraźniejszość, sprzyjającą rozwojowi naszych dzieci. Pragniemy prosić o potrzebne łaski dla władz samorządowych finansujących ich funkcjonowanie, ale także dla nauczycieli, wychowawców i katechetów oraz dla nas, abyśmy jak najlepiej wypełniali powierzone nam obowiązki. A Ciebie, drogi księże biskupie, prosimy o błogosławieństwo na nasze zadania.
Dziękując za chwilę milczenia w Błoniu, prosimy Waszą wspierającą księdza biskupa do odprawienia mszy świętej. Dziękuję bardzo.
Początek listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Paweł, z woli Bożej apostoł Chrystusa Jezusa do świętych, którzy są w Efezie, i do wiernych w Chrystusie Jezusie. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który napełnił nas wszelkim błogosławieństwem, błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków, według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia. Przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swego postanowienia, które przedtem w Nim powziął dla pokonania pełni czasu, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie jako głowie. To, co w niebiosach i to, co na ziemi. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Pan okazał swoje zbawienie, na oczach poganów jawił swoją sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnych, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. A wszyscy przyświadczyli, przyświadczali mu i dziwili się pełnym wdzięku słowom, które płynęły z ust Jego. Oto słowo Pańskie.